Dobra, już poszłam po moją która mi siostra zajomała.
Litość, ja jej nie lubię. Zamknij te drzwi. Dobra, zamknęłaś, zamknęłaś.
Zamknę.
Raptem tu ten kot. A wiesz, co Paluna wyszła sanami? Jak ten? Tak, dobra. Jak wyglądam ja na razie? Ja nie wiem, co ja mam oczy robić.
I
Nie robię oczu, daj mi. Nie umiem sterować tego. Daj mi coś na usta, bo ci walnę.
to zawsze używam.
A dobra, na początku to, to tak. To mi maluję, maluję to era. Kurwa, ja jechałam przez siebie. To jest tylko twoja wina. Patrz, lata za nami.
Jaka moja wina, dziewczyna?
Patrz, lata za nami.
Co?
Tam poleciała.
Wiem, to mucha.
Nie, komar.
Nie, to jest mucha, bo widziałam już jej na oknie.
Hmm? Mm.
No wiem, bo to mucha.
Kotek. Sek, sek,
Uuu! Mm.
sek,
Mm.
ona jest nie do zniesienia. Jak to umiem powiedzieć nad U w pięciu zdaniach. Uuu, uuu, Andrzej.
Mm. No chyba pie- part pięć będzie.
Czuję się...
No nie wytrzymam, no patrz!
Czemu? I została ci jeszcze minuta.
Minuta to jest...
Ja wiem, że jesteś głupia, ale no to mordo.
Tylko, tylko... Jaka minuta? Chyba zero sekund już zostało do mojego życia.
Nie no, to jest git.
Gdzie to Barbara? Ona jest skrabna.
Gdzie ty masz dusz to, tusz to sens? Ja mam myślę, że ty masz takie coś.
No ja mam kobietą. Mam też przyklejane.
Po co ci to?
No bo ja też przy...
Pokaż mi te przyklejane.
Co?
Pokaż mi te przyklejane. Mega kalkulator.
Mm.
Pokaż mi to małą mądrze. Masz jakiś klej? No, nie masz.
Ja ten zawsze używam tak, bo to się tak czasem klei.
Jak to jest małe.
No a co ty myślisz?
Grażyna zrobiła dziecko. Graszka, Graszka. Skąd ty to wiesz, jak księdzu wypaplała?
Kurde, to jest najgorsze, bo ja nie mam nic. Znaczy, ja mam.
Jak ci zesrałam tego. Jak się to przykleja? <laughs> Tak Grażyna zrobiła dziecko. Groszko, groszko.
Łyżka kaszka.
Dobra, ja maluję jednak. Ja nie, nie, jednak nie chcę. Ja maluję.
Ale ci kurwa, mama, ty mi
Ty mi nie gadałaś, zamknij się.
Ale jeszcze dużo kobieta. Straszna.
Tak może ja wyglądam.